Siłą wyprowadzili ośmiu anarchistów z nielegalnie zajmowanej kamienicy na Starym Mieście. W miejskim budynku przeznaczonym do rewitalizacji mieszkali oni przez kilka miesięcy, ale to już koniec. Dziś wejścia do kamienicy zostały zamurowane.
To anarchiści, których wyprowadzono z nielegalnie zajętej przez nich kamienicy miejskiej. Do niezamieszkałej kamienicy miejskiej wkroczyli strażnicy miejscy z administratorem. Doszło do utarczki. Po chwili na miejscu pojawiła się policja, która siłą wyprowadziła osiem osób. Zatrzymani trafili na komisariat przy Alejach Marcinkowskiego. Wcześniej przez kilka miesięcy mieszkali w kamienicy przy ulicy Żydowskiej dziewiętnaście. Jak tłumaczą, wprowadzili się, bo nie stać ich na wynajęcie mieszkania. Twierdzą też, że nie zajęli cudzej własności, a pokoje w kamienicy miejskiej, czyli ich zdaniem wspólnej.
Ludzie zaczęli stawiać opór. Ta cała interwencja była bez jakichś wcześniejszych ustaleń, po prostu bez jakiegokolwiek, no właściwie tak naprawdę jak, jak wolna Amerykanka, można powiedzieć, jeżeli chodzi, można powiedzieć, o polską, o polskie realia, polską rzeczywistość.
Anarchistów wyprowadzono błyskawicznie w silnej obstawie policyjnej. Tym, których nie zatrzymano, nie pozwolono wrócić do środka budynku, żeby zabrać pozostawione rzeczy.
Spokój. Prywatne rzeczy tam ludzi są. I później będzie, że coś poginie i na kogo to będzie, na kogo?
W środku regularnie mieszkały trzy osoby, a często odwiedzało ich kilkunastu znajomych. W krótkim czasie udało się im w opuszczonej kamienicy zgromadzić sporo rzeczy.
Nie wiemy, co tam jeszcze w środku zostało, a czego już być może nie ma, być może już nigdy więcej nie znajdziemy. Myślę, że to jest lekkie naciąganie prawa, że nie można wejść i nie można tych rzeczy osobistych tamtych ludzi, którzy zostali zabrani na komisariat, wziąć ze sobą.
Po chwili jednak okazało się, że rzeczy nie znikną, a trafią do specjalnego magazynu, skąd będzie można je odebrać.
Zostały, zostaną zabezpieczone przez pracowników M P G M-u, także one są w każdej chwili do odbioru.
A gdzie są do odbioru?
Można się skontaktować z M P G M, z pracownikiem, z administracją w M P G M się skontaktować, po prostu zostaną, no to po prostu zostaną, zostaną udostępnione, otwarte, zostaną, będą, będą sobie rzeczy mogą zabrać.
Strażnicy miejscy kilka razy odwiedzali zajętą nielegalnie kamienicę, oferowali koce czy informowali, gdzie legalnie można zamieszkać. Dzisiejszą akcję tłumaczą z obawą o dobro anarchistów.
W dniu wczorajszym w Poznaniu był pożar podobnej kamienicy, zapruszenie ognia przy ulicy Głogowskiej.
Ze względów bezpieczeństwa wyrzucono ludzi, tak?
Między innymi ze względów bezpieczeństwa, ponieważ czy ten budynek w każdej chwili może się zawalić, czy może dojść do niekontrolowanego pożaru.
Kamienica przy Żydowskiej wkrótce ma zostać rozbudowana i wyremontowana w ramach rewitalizacji. To jednak zdaniem dyrektora Zarządu Komunalnych Zasobów Lokalowych nie ma nic wspólnego z dzisiejszą akcją.
Było działanie odpowiednie, odpowiednich służb i, i teraz jak gdyby jest konsekwencja tego działania. No nie możemy pozwalać na to, żeby do, do dobra publicznego wprowadzali się osoby, wprowadzały się osoby nieuprawnione, tak, zajmowały bezprawnie.
Zatrzymanych anarchistów po przesłuchaniu zwolniono do domu. Akcję przeprowadzono teraz, mimo że trwa okres ochronny, który zabrania eksmitować na bruk.
Miało tam dojść do awantury, strażnicy miejscy mieli zostać potraktowani gazem łzawiącym przez osoby, które znalazły się w tym budynku w sposób nieuprawniony. Policjanci, którzy tam dotarli na miejsce i po wstępnym rozpoznaniu sprawy postanowili przewieźć na komisariat osiem osób, które w tym budynku się znajdowały.
Wyrzuceni anarchiści mogą znaleźć lokum u znajomych w skłocie Rozbrat, ale też nie na długo, bo o tamten teren upomina się właściciel. Agnieszka Bylica, Puls Dnia.